Hej, witajcie ponownie. Ostatnio pojawił się filmik z moimi ulubieńcami kosmetycznymi, więc dzisiaj pora, żeby poeksperymentować, ale to też nie będą takie całkiem nowości na rynku, bo chciałabym sprawdzić kosmetyki, które już są od jakiegoś czasu. I jedna z tych rzeczy niestety w ogóle już nie jest dostępna w sprzedaży, ale pojawił się pewien zamiennik jakby tego produktu. No i to są kosmetyki, które już od dłuższego czasu na rynku funkcjonują, a ja jeszcze nie miałam okazji ich przetestować. Trochę polskich kosmetyków i trochę zagranicznych. I mowa o marce Kiko. O tych produktach już tak długo słyszałam, że w końcu postanowiłam przetestować. I mowa o podkładzie Insta Moisture oraz sticku do konturowania Sculpting Touch. I kolejne produkty to paleta od Mexmo. Nude Fantasy Eyeshadow Palette. To jest podobno właśnie idealna paletka nudowa z błyskami, z matami. Przetestujemy, zobaczymy. Może kolejna mi się trafi idealna paleta cieni w kolorach nude. Zobaczymy. No i paleta do konturowania z Glam Shopu Oriental. No i właśnie co do tego produktu, no to ona nie jest już w sprzedaży. Może gdzieś tam jeszcze można ją dorwać na jakimś sklepie. Z tego co wiem, to teraz Glam Shop wypuścił bronzer wypiekany w pojedynczy i ma być podobny właśnie do tego bronzera w tej palecie Oriental. Nie ma co przedłużać, zaczynamy makijaż. Mam nadzieję, że kolor podkładu będzie dla mnie idealny, ale wydaje mi się, że tak. I ja mam odcień 1,5N i to ma być średnio kryjący podkład. Ja go kupiłam, no w sumie z polecenia Klaudii Cukierpuder, bo ona też swego czasu bardzo namiętnie go używała. Ma bardzo lekką konsystencję, no i wyglądał u niej naprawdę bardzo ładnie. Ja ostatnio też mam lepsze czasy, jeśli chodzi o cerę, więc ja nie potrzebuję takiego krycia. Widzę, że ten podkład na mnie ciemnieje. No i zdecydowanie jest dla mnie za ciemny, za bardzo pomarańczowy. Nie wiem, czy to się później wyrówna jakoś. Ale ma bardzo cienką konsystencję, bardzo jest wodnisty. No ciekawe, czy u mnie się sprawdzi. Jeśli tak, to będzie to idealny podkład dla mnie na lato. No bo zobaczcie, jak on u mnie pomarańczowo teraz wygląda. No nie. Tego się nie spodziewałam, bo w buteleczce aż tak pomarańczowo nie wygląda. Na razie jakoś to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie z korektorem. Dobra, podkład nałożony, korektor również i przypudrowany. I na razie podoba mi się ten efekt. Jakby nie widzę teraz takiego przyciemnienia mocnego. No i stick do konturowania, Sculpting Touch Creamy Stick Contour. I ja mam w odcieniu 200, to jest chyba ten jaśniejszy i chłodniejszy. I nie będę robić tak, że będę go nakładać na prosto z opakowania. Nie chcę sobie zetrzeć tego podkładu, który i tak jest dosyć taki lekki. On by się na pewno zdarł. No i to jest odcień dosyć ciepły, taka mleczna czekolada dosyć. Mleczna, <laughs> ciepła czekolada, jeśli mnie rozumiecie. I ja sobie ten bronzer nałożę pędzlem. Na pędzel syntetyczny. Dosyć miękki jest. Myślałam, że to będzie twarda taka kredka. Spróbuję z tej strony tak sobie poklepać. Jestem ciekawa, jakby ten drugi odcień na mnie wyglądał. On ma dosyć cienką tą konsystencję i przypomina mi w pracy kremowy bronzer z Inglota, bo on jest też taki właśnie bardziej tłustawy. Dobra, na czoło nie będę już tego bronzera dawać, bo chciałabym sprawdzić, jak wygląda ta paleta z Glam Shopu. Przypudruję sobie twarz i przejdziemy do tej palety do konturowania. A jako pudru użyję Claresy Sugar Powder we współpracy z Klaudią Cukier Puder. Przez to, że on ma właśnie taki różowy odcień, to może mi trochę zneutralizuje ten żółty odcień tego podkładu. No i przejdziemy teraz do tej palety Oriental. Ona ma w sobie bronzer, róż i rozświetlacz. No i bardzo jestem tego bronzera ciekawa też. Wezmę nowy pędzel. Uj, nie wiedziałam, że on się tak sypie. Bronzer ma taki ciepławy dosyć odcień. Myślałam, że będzie bardziej neutralny i z takimi złotymi jakby drobinkami. Trzeba go naprawdę delikatnie nakładać na pędzel, bo mocno się sypie. Uff, nie. U mnie wygląda tak błotkowato trochę ten odcień. Jeszcze do tego te złote drobinki. Dobra, bierzemy się za rozświetlacz. Może róż. Róż satynowy też pięknie wygląda. No spoko, ale chyba po prostu jest za dużo już produktów na tym policzku. Róż jest bardzo ładny w opakowaniu, ale on ma też taką ciemną podstawę i wydaje mi się, że on mnie tu już za bardzo przyciemnił. Nawet w podglądzie widzę, że róż jest za ciemny. Zobaczmy jeszcze rozświetlacz.
Powiem Wam, że nie czuję się dzisiaj dobrze w tym makijażu. Rozświetlacz jest za żółty. Ja już to widzę. To jest paleta idealna dla ciemnych karnacji. Ja sobie będę tutaj gadać i w międzyczasie poprawiać korektor, bo nie wiem, co jest grane dzisiaj, ale naprawdę to nie jest mój dzień. A miało być tak pięknie. Powiem Wam już teraz, że dobrze, że tak późno na tę paletę do twarzy trafiłam z Glam Shopu, bo na razie mi się nie podoba. Na razie wygląda źle na mnie, bo jest za ciepła i za ciemna. Jak patrzę się na wprost do lusterka, to po prostu widzę takie ciemne plamy tutaj. Może jak się opalę, ale ja nigdy nie mam takiej opalenizny jak mulatka latem. No, no, no. No, ten piękny efekt na twarzy, jaki miałam dzięki podkładowi i dzięki właśnie temu sticku do konturowania z Kiko, no to ta paleta wszystko zepsuła, prawda? Dobra, ja już się nie będę na niej wyżywać. Może kiedyś do niej wrócę. Zrobię sobie szybko makijaż brwi i przejdziemy do palety do oczu, bo może ona mi poprawi jakoś humor. Zostały już tylko oczy. Na razie się oswoiłam z tymi policzkami. Podkład wygląda na ten moment ok, już chwilę minęło. No i zobaczymy, jak to potem w świetle dziennym będzie wyglądało, bo na razie wydaje mi się, że też kamera jakby przerysowuje te kontrasty, ale za mało mi na przykład tutaj jest takiego jasnego błysku, to jest taka ciemna trochę tafla z tego rozświetlacza, z tej palety. Jeśli chodzi o paletę Nude Fantasy od Mexmo, no to ona się prezentuje naprawdę bardzo fajnie. Jest przepiękna. Ma tutaj 2, 4, 6, 8 cieni matowych i 4 cienie błyszczące. Jak się na nią patrzy, to wygląda na idealną paletę nude'ową, bo ma też jasny beż, trochę ciemniejszy żółty, no i też taki ciemnobrązowy. Ostatnio też testowałam taką mini paletkę z Pierre René i ona też wyglądała obiecująco na pierwszy rzut oka. Ale mam nadzieję, że z Mexmo będzie inaczej. Dobra, zabieramy się. Biorę sobie pędzelki do oczu, świeżo wyprane. I zaczniemy od tego jasnego, beżowego cienia, który się nazywa Basic. I ja też chcę zrobić sobie dzisiaj taki bazowy makijaż.
Wezmę sobie ten ciemniejszy, trochę beżowy odcień, który nazywa się Safari, na ten sam pędzelek puchaty Hakuro J850 i nałożę go na zewnętrzny kącik w takich dużych jakby ilościach i na załamanie powieki od razu. Dołożę sobie może jeszcze bazy pod cienie albo trochę korektora, bo widzę, że trochę mają sucho te cienie, nie mają się jakby do czego na nowo przykleić. No na razie ten cień jest taki, widać, łagodnie napigmentowany. Nie chcę się też jakby jednakowo nałożyć. Dobra, weźmiemy mniejszy pędzelek i jakiś ciemniejszy odcień już z grubej rury, ten o, Hazelnut, bo ja chcę sobie tutaj przyciemnić dosyć mocno ten kącik, a na razie dosyć delikatnie. I też chciałabym zobaczyć, czy te cienie się do siebie przyklejają. Ok, ten już ma mocniejszą pigmentację i łatwiej się już przykleja, nakłada też. No i się przykleił na razie. Ten sam cień od razu też na dolną powiekę. I jeszcze rozblenduję sobie tym żółtawym takim safari te cienie wyżej. Wezmę sobie bardziej precyzyjny cień i pędzel i jeszcze ciemniejszy cień. Niech będzie ten. On się nazywa Truffle. O. Albo niech będzie... Źle pokazuję. Chodzi mi o ten albo o ten. Dobra, niech będzie ten bardziej bordowy Ginger. I w zewnętrzny kącik przetestujmy sobie te ciemne cienie. Na razie żadnego osypu nie widzę.
Ja nie wiem, ale ja jestem może jedyna albo jedna z nielicznych w internecie, która ma problem z cieniami Mexmo. Nie wiem. Ja już się nie będę bawić więcej z tym cieniowaniem, bo już mnie to trochę męczy. Wygląda trochę cieniowanie plamiście, nie jest jednolite. No i teraz co się robi z takim cieniowaniem? Zakrywa się je błyskami, które tutaj są naprawdę obłędne. I ja się zdecyduję na razie na te dwa jasne, ten i ten. Nie chcę, żeby ten makijaż był jakiś dzisiaj przyciemniony. To ma być też taki ala makijaż dzienny. I najpierw nałożę odcień Fantasy, to jest taki ciemny brąz, może brązik, rose gold, coś takiego. I od razu go nałożę na suchą powiekę, na ten brąz tutaj. O. Ten błysk się trochę osypał, ale to są raczej takie cienie, te błyski, które widzę, że lubią być przesuwane, nie wklepywane. W palecie ten cień robi naprawdę wielkie wrażenie. A tutaj już jest taki, no. Dobra, bierzemy jeszcze ten jasny, który się nazywa Rose Quartz. Też jest taki płatkowy. No dobra, to tyle jeśli chodzi o makijaż oczu i cieniowanie. Wytuszuję sobie rzęsy i wrócę do Was na podsumowanie. Dobra, tak prezentuje się gotowy makijaż. No koniec końców nie wyszło aż tak źle, myślałam, że będzie gorzej. Z daleka w sumie też wygląda ok. Z bliska podkład wygląda ładnie. No dobra, no to zacznijmy od początku, od podkładu. Podkład bardzo fajnie wygląda, jest dosyć taki lekki, cienki, ładnie na razie leży. Jeżeli ja nakładam takie dosyć lekkie podkłady, to one też potrzebują lekkiego pudru, żeby to nie był jakiś mocny puder ryżowy, który przesuszy też moją cerę i tak dalej. Tylko naprawdę to musi być taki lekki, rozświetlający trochę puder. Ładnie na razie to wszystko wygląda, zobaczymy jak będzie wieczorem. Jedynie co widzę, że trochę korektor dzisiaj mi się zważył, nie wiem dlaczego. No i też widzę, że za dużo produktów mam na policzkach, jeśli chodzi o ten rozświetlacz. Nie wygląda on estetycznie. Wyglądają policzki ciężko i wystarczyłby dzisiaj tylko ten stick do konturowania. Także stick do konturowania i podkład z Kiko to naprawdę świetna sprawa. Z tym stickiem łatwo mi się pracowało, nie było żadnych problemów, czy nakładając go bezpośrednio na policzek, czy z Wiecie, z opakowania na pędzel i dopiero wtedy na policzek, albo z dłoni tak samo wszystko się dało nabierać i rozpracować. Ładnie, lekko wyglądał. Cienka konsystencja tego sticku, taki lekko tłustawy. Bardzo podobny, to już mówiłam wcześniej, jest do bronzera kremowego z Inglota, tych nowych bronzerów kremowych. To jeśli chodzi o Kiko, paleta Glam Shop i paleta od Mexmo Nude Fantasy. Paleta Glam Shop to jest to, o czym Wam mówiłam. Bronzer muszę po prostu jeszcze przetestować na gołej twarzy, gdzie jeszcze nie nakładałam żadnego bronzera ani pudru różu. Róż na pewno będzie dla mnie za ciemny, ja już to widzę teraz, bo on ma taką jakby brązową podstawę. Rozświetlacz też jest dla mnie za ciemny. Być może ta paleta będzie dla mnie idealna latem, kiedy się opalę, ale tak no bym się musiała dosyć mocno opalić. Więc na razie jest tak ok. I powiem tak, co do tej palety z Glam Shopu, gdybym nie miała okazji jej w ogóle przetestować, a wiedziałabym, jak ona się <laughs> będzie u mnie zachowywać na twarzy, to nie żałowałabym, że jej nie przetestowałam. Ani teraz nie musicie żałować, że nie ma już jej w sprzedaży. Jeśli chcecie mieć taki bronzer, jak w tej palecie, taki ciepły, ze złotymi drobinkami, no to wyszedł teraz podobny bardzo ponoć w Glam Shopie, wypiekany. Rozświetlacz i róż, nie ma szału w tej palecie, naprawdę. Nie ma co tutaj się denerwować, że ona już nie jest w sprzedaży i że się tej palety nie ma, bo dla mnie dupy nie urywa. Paleta Nude Fantasy. Ogólnie koniec końców to cieniowanie wygląda bardzo ładnie. Ono wygląda, jakby było tak dopracowane, że hej. Czasami ciężko mi się pracowało momentami z tymi cieniami, bo już później te maty nie chciały się do siebie tak przykleić i tak pięknie rozblendować jak na samym początku. No i to, co w tej palecie jest takiego fascynującego, to są na pewno błyski, które są przepiękne. Myślę, że najlepiej by wyglądały też na NYX Glitter Primer, ale wydaje mi się, że kiedyś Andzia też o tym mówiła, żeby nakładać te błyski na klej do brokatów. Tutaj tego w opisie nie ma. Kiedyś słyszałam, że tak mówiła. No dzisiaj nałożyłam ją na sucho, te błyski wyglądają spoko. Nie jest to taka tafla błysków, tylko drobinki, jakbym nakładała pigment albo coś takiego. No i te błyski po prostu już przykryły na środku powieki to, co się tam zadziało niefajnego, bo one naprawdę nierównomiernie już się później nakładały te maty. Nie skreślam jej, bo wygląda naprawdę przepięknie. Wygląda, jakby była idealną paletą nude. No na razie jest takie mech, takie ani tak, ani nie. To samo miałam z pierwszą paletą w ogóle u siebie z Mexmo i to była Glam.
Dla mnie te cienie matowe były w sumie identyczne, też takie niby suchawe. Nie wiem, nie umiem z nimi za bardzo pracować. Jeszcze ją przetestuję i chyba jeszcze raz przyjdę do Was z makijażem, z tą paletą. Na pewno takie stwierdzenie lepiej późno niż wcale to będzie tyczyło się tych produktów z Kiko. Naprawdę bardzo fajne, dużo o nich dobrego słyszałam od dłuższego czasu. No i cieszę się, że w końcu je przetestowałam, bo są naprawdę bardzo fajne. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie kciuki w górę. Zachęcam Was do subskrybowania i widzimy się w następnym filmie. Pa!